I'm an albatross. I'm an albatross. Why? I'm an albatross.
Cześć, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Outlast. I się boję bardzo. Bardzo się boję, ziomeczki. Ale zaczynamy w kolejny odcinek Outlasta i będziecie patrzyli, jak się boję, jak sikam, jak ryczę, jak wszystkie inne, kurde, tego typu rzeczy, kurde. W poprzednim odcinku spierdzielaliśmy przed jakimś kolesiem, co się bardzo bałem go, o Jezus. I tam myśmy jakieś bezpieczniki zbierali i po prostu nam przepadło gnojstwo. I teraz musimy... Już wiem, gdzie mamy iść. Ziomeczki, my mamy iść na dół. I na dole znajdziemy... Kurwa. Na dole znajdziemy ten klucz. Gdzie my tu mamy iść? Tu? Musimy iść na dół. Widzicie, tu... No, nie mamy niestety klucza. <clears throat> I musimy iść na dół, ale... Dajcie mi spokój. Na dół spierdzielać. Znowu. Front. Jak to się nazywa? Skok. Jasne, ktoś tu jeszcze klupie. Tylko gdzie to było? To chyba było tu. Tu. Cyk. I tu to gdzieś było. Tu, tu, tu. Tak jest. I tu musimy zabrać. Zabierzemy i spierdzielamy od razu. Tak. Bororororo, tororororo. Tralalala. Aj se. Boro. Coś nas goni! Och! Coś nas goniło, coś. Nie wystraszyłem się, bo nie zobaczyłem tego ziomka. Otwieraj i szybko! Szybko! Znowu skakać! To nie doskoczę. Spróbujemy. O, jednak się udało. Podążaj za śladami krwi. Wiecie, jaki jest najlepszy sposób? Podążać za śladami krwi. Fuck! Ale mamy chociaż dwie bateryjki na dobre rozpoczęcie. Dzisiaj, ziomeczki, w tym odcinku znowu będę taki spokojny, bo jestem oczywiście po siłowni. Tak, Pako chodzi na siłownię, dba o swoje zdrowie, dba o swój wygląd. Więc dzisiaj sobie, ziomeczki, <clears throat> na siłowni byłem fajnie.
Było. Zarobiście było tak, z Dawidem. Pozdrawiam cię serdecznie, ziomeczku. I tyle. Dobra. Coś czuję, że tam mam skoczyć, tak? A! Szybko! Dobra, udało się. Fest! I tu dostaniemy w pierdol. Za przeproszeniem, przepraszam, ale muszę tak mówić, bo ja się boję. W chuj. Coś mamy? Baterie. Kurde. Czekajcie, bo trochę coś laguje. Co jest? A kurde! Co to było? Ja piernile. Ja piernile, kurde, co ja gadam? To był duch. Ja się trzęsę, nie wiem czemu, ale jakoś się trzęsę. Kurwa mać. Normalnie człowieka straszą ludzie, kurde. Jak my tam mamy iść? Jest to jakieś inne wyjście, przejście, coś gdzie iść, kurde. No i pięknie, kurde, Pako spadł, koniec gry. O, bateria, fajnie. 5 bateryjek. Kurde. No serio, gdzie my mamy iść? Bo myśmy tu... Nie ma jakiegoś innego przejścia, kurde, tam na górę, no i... Albo tu? Tak jest. Ach, nienawidzę tej gry. Nienawidzę, ja wręcz jej nienawidzę. To był duch. A duchy są najlepsze. Ja bardzo lubię duchy, one są fajne, przyjazne. Lagi nam dopisują, nie wiem czemu, kurde. Może z tych wielkich tekstur, ale... Dobra, tu już nic nie będzie. Kurwa zaś. Pako! Ja serio umiem <laughs> chodzić po takich korytarzach, nie? Nie no, teraz patrzymy pod nogi. Szybko wskacz tu tam. Dobra, teraz patrzymy, żebyśmy tutaj nigdzie nie spadli. O, tu. Dobra, już wiem. O, krzesło, kurde! Spierdzielej pan. Krzesło, panie krzesło. Tu jest ciemno, ale tu jest ciemno. Ale tu jest ciemno. Fuj, ciemno tu jest. Jakiś otwór. I tu jest na pewno potwór. Kurwa, do końca nie wiem. Notatka. W sumie poczytałem sobie te notatki, bo myśmy dawno nie czytali. Coś w ciemności. Jezu, dopomóż, chyba widziałem Wallridera. Czyli jak to mówi Isamu, bandyta Piotrek. Kurde, my tu mamy jakąś broszurę, blablabla, możecie sobie poczytać, zastopujcie filmik. Ja tego nie będę czytał, tu macie, sobie czytajcie. Ale ja to pierdolę. Tu coś jest?
Ach, tam mam iść. Nie da się otworzyć. Tak, czaskajcie, jeszcze mocniej, jeszcze mocniej czaskajcie, kurde. To mi na pewno pomoże. Kurde, nie ma. Idziemy sobie najpierw tu. Kurde, co to jest? Nie ma tu nic. Jakieś świeczki. Mam to kamerować, rozumiem? Dobra, skamerowałem. Tylko kurde, ja tu szukam, a nie żeby kamerować, ziomy. Kurde. Pójdziemy tu. A tu mamy... Ach, otwieramy, ziomeczki. No już sam kurwa nie wiem. Jeszcze nie mam kakałka, nie mam herbaty, nie mam kurde, mam tylko pustą... Co tam będę gadał? O Boże, Boże! Wielki Boże, jakie ziomy tu są, musimy się schować, tu się nie do... Tu, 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 tu! Co to były za mobile? Po co ja to otwierałem? Bym teraz wylazł znowu tej gry na kolejny zapis wszedł i bym tych drzwi nie otwierał, to by mi... A pierdolę ich, kurwa. Kurwa, jeszcze muszę baterię zmienić. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu. Nie są to czasem bracia siusiaki? Kurwa. O, ten nas zobaczy, nie? Aha, ten nas zobaczy. Już jest po nas. Te, Wojciech. O, kurwa, Wojciech. Nie będę mówił Wojciech, to jest mój tata. To jest Józef! To jest Józef, a tam jest Andrzej. Czyli mamy Andrzeja, Józefa i chuj wie kogo jeszcze. Andrzej, kurde. Nie jest Andrzej. Andrzej. Andrzej! Kurwo na baterię. Tam chyba poszli. Kurde, ale mi się łapa trzęsie, nie? To jest chyba Marek. Andrzej. Albo Józef.
Tam jest, tam jest. Serio, takie z was cioty. Chwila, poczekamy i zamkniemy. Poszli. Chyba tego nie usłyszeli, dobra. Szybko szukamy czegoś tutaj i... Ale chyba raczej tu nie przyjdą. A jak już to będziemy słyszeć. O luju. Nie no, skaczemy, bo tam nas chyba nie złapią. Fides, fiden! No. Czemu tak mi trochę tutaj laguje? Nie wiem, kurde. Kurde, jeszcze mnie tutaj dezodorant spływa spod pachy. Fuck! Ach, jak ja lubię te outlastowe pogaduchy obsiurpów. To jest najlepsze. No przechodź, ziomek, kurwa, dwie baterie. Dwie baterie. Du, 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 du. Ja jeszcze tam mam skakać, tak? Jak ten ziomek ma takiego speeda, to ja mam, kurde, takiego speeda w dupie, że wystrzelę w kosmos. Ale kurde, no musimy się jakoś dobrze rozpędzić, nie? No to na 3, 2, 1. Ololololo, tralalala, pis, pis, pis. Co? Stoi, kurde! Nie no, kamera jeszcze, pięknie. Stój, ta kamera! Debil, kurwa debil. Debil, kurwa debil, tak się mówi teraz. Obsiurp, obsiurp! Idź tam, idź tam! Idź, przebiegaj, idź! Debil, kurwa, debil, chuja, twojego zasranego, kurde, mać. Ała, ale mnie czoło boli. Ach, i nie mamy kamery, ludziska, i to jest najlepsze właśnie. A tam niestety... A bo musimy tam zeskoczyć. Nie mamy kamery. To już mamy przejebane na całości. Prawie 12 minut gramy, a ja już jestem zesikany. Nie no, nie aż tak. A! Nie no, pójdziemy na kucaka. Po co ja szukam baterii, jak nie mam kamery? Znajdź kamerę, aby móc poruszać się, kurwa, w ciemności. Tak, już znajdę kamerę. Nie mów, że możemy brać baterię jak...
Ej, ziomek! O, możemy brać baterię, to fajnie. Nie dysz tak, nie dysz tak, nie dysz tak. Nie dychaj, o, nie dychaj tak. Bo mnie to kurwa też przeraża. O nie, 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 no nie, nie, ja tam nie idę, kurde, bo to tam jest ciemno, a kamery nie mamy. Pójdziemy w prawo. Bez światło. Ktoś się kąpie. A to nie umie czasem w domu? Ja nie wiem, nie wiem, czy to tutaj, czy kurde w domu, czy co, czy gdzie, czy jak? Kurde, teraz nic nie widzę. Ktoś się kąpie. A podglądniemy go. Ej, kurwa. Pięknie, ktoś zostawił baterię w kiblu. <laughs> To jest najlepsze, nie? Sramy sobie i nagle, kurde, kamerujemy jak sramy, przemieniamy baterię i ktoś tam zostawił baterię i... Ja tu mam iść, mam rozumieć? A mogę tam iść nazad? Nie, ja tam nie idę. Albo chyba tam musimy iść. Nie no, musimy znaleźć kamerę, coś. Kurde. Oho! Nie ma nic. Ja się dziwię, że się jeszcze nie wystraszyłem tak w tym odcinku. To jest dziwne, nie, ludziska? A cima jak w piździe od kogoś tam. Te łóżka muszą być po coś. Kurwa, twoja zasraną <laughs> mać! Ja chcę kakałka! Tylko nie wytrzymię. Nie, ja się nigdy tak bardzo nie bałem jak w tym momencie. To nie chcę iść! Nie straszcie, kurde. Nie, to... Kurde! Nie wyskocz na nas, nie wyskocz na nas, bo już mam ciśnienie plus 285, kurde. Równowaga.
Stajenko, dopomóż mi. Kurwa, nic nie widzę. Zajebie, zajebie tego, kto stworzył Outlasta. Zarąbię go gołymi rękoma. Kurwa mać. Mówiłem, mówiłem, że nic nie wyskoczy, a jednak. A jednak, kurde, i zaraz jeszcze wyskoczy coś. Jakby tam jest jakieś światło. Idziemy do światła. Skryj się, ziomek. Kurde, nie da się skryć. Kamera! No bierz ją! Mamy kamerę. Coś trochę popękano. <clears throat> Ty, mamy 4 baterie, a myśmy ile mieli? Dwie? A, kurde! Znowu! No nie mi remiksuj mi tak, kurde, dostań się na drugie piętro. Jak ja mam się <laughs> dostać na drugie piętro? Może tu? Nie, tu, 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 nie. Tu nie. Tu nie. Nie. Tu? Nie. Tu. Tu. Nie, no won! Obsiurpy zastrany. Dostań się na drugie piętro, tak kurde, wielce mi informacja, jak nie ma tu gdzie indziej iść. Może tu? Haps. Może tu gdzieś trzeba uciec? Fajnie, fajnie. Cześć. No, no nie idźcie mi stąd! Idź! No, no o! No i znowu się z nimi... No kurwa mać, no zajebie, zajebę! Że tak powiem. Dostań się kurwa na drugie piętro. Kurwa, już się dostanę, jak nie mam kurwa gdzie iść. A może tu? Zmienimy? Otwieraj! Ty mi spierdzielaj, ty pan... Szybko! Ziop! I co teraz za strańcy, kurde? Uff, włażę tu, ziomeczki, i spadam. Spadam. Nie, kochani. Przestraszyłem się na full maxa. Full, wiecie co to jest full max? Full max to jest tak, że ciśnienie mi przekracza maksymalną ilość. Czyli moje ciśnienie jest teraz tętno.
Spokojnie, 380. Nie no dobra, ziomeczki, <laughs> ja się z wami żegnam. Fajnie było. Myślę, że dla was fajnie było, dla mnie znowu nie tak za bardzo fajnie, ale też się fajnie wystraszyłem, tak można powiedzieć. No i co no, myślę, że wam się spodobał odcinek, jeżeli tak, to subujcie, łapkujcie, udostępniajcie oczywiście. Jeżeli chcecie następnego Outlasta, to też subujcie, lajkujcie i udostępniajcie, gdzie się da, kurde, żeby nas było jak najwięcej. Ech, i odcinek nie wiadomo, czy się pojawi o 24 czy o 1, bo mamy godzinę 20, 22 i się też troszkę będzie renderował. Dobra, nie, bo im dłużej gadam, tym dłużej się będzie renderował. Dobra, no to żegnam się z wami, do usłyszenia, do zobaczenia, na razie, cześć!